Czy tarot to furtka do złego? Czy jest demoniczny? To pytanie słyszę najczęściej. Lęk przed tarotem nie bierze się z kart, tylko z tego, co ludzie sobie na ten temat wyobrażają. Tarot nie ma żadnej mocy. To symbole, archetypy, pole duszy. Moc jest w człowieku, a nie w kartach. Złe doświadczenia związane z tarotem biorą się zazwyczaj z tego, że ktoś pracował w lęku, albo z kontroli, albo w chaosie. I to właśnie wejście w te lęki, a nie w jakieś byty, powodują, że tak źle się potem może kojarzyć. Ktoś, kto pracuje z lęku, zazwyczaj wchodzi we własny lęk. Ja uczę tarota inaczej, jako języka duszy. Łączę pole morficzne, morfogenetyczne, karmiczne i rodowe. A tam nie ma demonów. Jest pamięć, jest wzorzec. Tarot nie straszy. On pokazuje, co w tobie jest w lęku i co w tobie prosi o światło, o uzdrowienie, o zobaczenie. To twoje lustro. Jeśli rezonuje z tobą to, co powiedziałam, to właśnie tak uczę. Bez lęku, bez chaosu, bez kontroli. Za to z duszy, z polem, z światłem. Więcej na ten temat link w bio.